Szkoła Podstawowa nr 11 z oddziałami integracyjnymi w Dębicy imienia 5. Pułku Strzelców Konnych Armii Krajowej ma już 25 lat. Podczas uroczystości nie zabrakło życzeń, gratulacji, kwiatów i prezentów. Pamiątkowymi miniaturowymi drzewkami obdarowani zostali rodzice, grono pedagogiczne i przyjaciele szkoły. Podczas części artystycznej uczniowie zaprezentowali przedstawienie, w którym ukazana została nie tylko kraina elfów, ale również historia placówki.
Kiedy już przyszedł ten rok jubileuszowy, wiedzieliśmy, że jednak ten cykl różnych spotkań, wydarzeń, no musi być właśnie taki pod 25-lecie, zaznaczeniem, podkreśleniem tego jubileuszu. Właściwie cyklicznie odbywały się Festiwal Piosenki Przedszkolaka, przedstawienie dziś przygotowane przez klasy integracyjne. W tym roku było to przedstawienie pod tytułem Smok Wawelski. Przygotowaliśmy również dla przedszkolaków z Dębicy konkurs logopedyczny Językowe Łamańce. Były również w styczniu, w miesiącu styczniu właściwie tak też jubileuszowo przygotowane jasełka dla babci, dziadków, dla osób starszych tutaj z rejonu. Natomiast dzisiaj już ta uroczystość inaugurująca, kończąca obchody.
Dołączam się do wszystkich życzeń, które na pewno będą składane tutaj na sali, do życzeń skierowanych od proboszcza tej naszej parafii. Życzę wszystkim wszystkiego dobrego, przede wszystkim dużo zdrowia, sukcesów w nauczaniu i myślę, że kolejnych 25 lat, kolejnego jubileuszu.
Największym skarbem każdej szkoły są jej uczniowie. Ci z dębickiej jedenastki od lat odnoszą sukcesy na arenie wojewódzkiej, windując swoją podstawówkę na pierwsze miejsce na Podkarpaciu. Młodzi ze skromnością przyznają, że ich sukcesy są również zasługą nauczycieli.
Dawali też materiały, pomagali nam zrozumieć różne rzeczy.
Mamy bardzo wysoki poziom nauczania i miłą atmosferę.
Nauczyciele właśnie mnie mobilizują i właśnie dobra atmosfera na lekcjach też mnie bardziej motywuje.
Potwierdzeniem wysokiego poziomu jest przyznany przez rzeszowskie kuratorium oświaty certyfikat szkoły przyjaznej utalentowanym uczniom. Tylko w tym roku szkolnym SP11 może się poszczycić 9 tytułami laureatów i blisko 30 tytułami finalistów w konkursach przedmiotowych. Radości z tego faktu nie ukrywał były dyrektor szkoły.
Proszę sobie wyobrazić, jak jestem z tego bardzo dumny i szczęśliwy, a tak naprawdę ja w dalszym ciągu czuję się nauczycielem tej szkoły, wszak jestem na urlopie bezpłatnym, ale ciągle jestem nauczycielem. Znaczy odpowiem tak, wynik, jaka ta szkoła osiąga, to tak naprawdę jest to zasługą niewątpliwie w zdecydowanej mierze, jeżeli nie przede wszystkim pracy, ciężkiej pracy nauczycieli, uczniów i rodziców.
Szkoła Podstawowa nr 11 powstała 1 września 1992 roku. Wcześniej była to filia Szkoły Podstawowej nr 2. Od 21 lat w placówce z powodzeniem funkcjonują klasy integracyjne, w których wspólnie uczą się dzieci ze szczególnymi potrzebami edukacyjnymi. Wszyscy uczniowie mają możliwość korzystania ze świetlicy, stołówki oraz sali gimnastycznej.